Siemanko, siemanko, witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Mechanizmy. Dzisiaj przedstawię wam bardzo prostą farmę creeperów, czyli tak naprawdę farmę prochu, który może wam się przydać głównie do tworzenia fajerwerek, jeżeli chcecie polatać sobie elytrą. Oglądajcie. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym wam przypomnieć, że wraz z Gibbonem otworzyliśmy kanał Nice One Team, na którym będą się pojawiać streamy z naszym udziałem. Każdy wtorek, środę i czwartek o godzinie 19 możecie nas zobaczyć właśnie na Nice One Team. Podjęliśmy się również wyzwania, żeby przez cały miesiąc nie opuścić żadnego ze streamów. Tak więc jeżeli chcecie pograć z nami lub porozmawiać, to zapraszamy właśnie tam. Link w opisie. Dobra, ja już nie przedłużam, zaczynamy! Na samym początku rozpoczynamy od wykopania dziury 3x2. Po obu stronach jej krótszych boków tworzymy filary 2x2. Teraz po skosie stawiamy 3 bloki i ostatni z nich wydłużamy do 5 kratek długości. Powtarzamy tę czynność po drugiej stronie i zamykamy wszystko prostą ścianą. Pierwsze pomieszczenie mamy gotowe, teraz robimy dokładnie to samo po przeciwnej stronie budynku. Kolejnym krokiem będzie zrobienie czegoś w rodzaju szybu, do którego będą wpadać creepery. Dlatego rozkopujemy naszą dziurę na kolejne 3 bloki głębokości, a następnie jeden z krótszych boków na długość 15 kratek. Ważne jest, aby na ósmej kratce zrobić stopień w dół, co pozwoli na dalsze rozlanie się wody. Na końcu spływu robimy małe pomieszczenie. To tutaj będziemy składować nasze zapasy prochu. Robimy miejsce na skrzynię i łączymy ją z hopperami. Następnie obudowujemy hoppery dookoła. Najlepiej szkłem, żebyśmy mieli wgląd, czy farma działa. Teraz w tych czterech miejscach kładziemy tabliczki, dzięki czemu stworzymy koryto na lawę, która będzie podpalać creepery. Ok, pomieszczenie magazynujące gotowe, tak więc możemy przejść do dalszej części tworzenia farmy. Na środku tej najdłuższej ściany stawiamy trapdora, celując w dolną część górnego bloku. Następnie, również używając trapdorów, tworzymy sufit. Dzięki temu ograniczymy przestrzeń respienia się mobów. Jak wiemy, creepery są niższe od zombiaków czy szkieletów, dlatego teraz będziemy mieli pewność, że te wyższe się nie pojawią w naszej farmie. Po drugiej stronie robimy dokładnie to samo. Jak dobrze wiemy, creepery panicznie boją się kotów, dlatego to właśnie je posadzimy na tych półkach. Sprawi to, że creepery uciekając przed nimi będą iść prosto do naszego spływu.
Teraz na krańcach naszej dziury stawiamy trapdory po obu stronach. Upewnijcie się, że są one otwarte. Następnym krokiem będzie postawienie dywanów co dwie kratki w taki sposób. Ograniczy to również respienie się pająków w naszej farmie. Ostatnim już krokiem jest zabudowanie od góry naszego sufitu. Farma jest gotowa. Jeżeli chcecie, żeby creepery zaczęły się respić w środku, to będziecie musieli zrobić platformę 120 kratek nad farmą i tam zrobić pomieszczenie AFK. Jeżeli film Ci się spodobał, to koniecznie zostaw łapkę w górę, a jeżeli zainteresowałem Cię takimi materiałami, to możesz zasubskrybować kanał, a na pewno nie przegapisz kolejnych odcinków. Pamiętajcie o Nice One Team, widzimy się tam we wtorek o 19:00. Trzymajcie się, narka!